Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest matura maj 2014, poziom podstawowy, zadanie czwarte. Moi drodzy, czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadanie? Na pewno tablic ze wzorami, które możecie mieć na maturze. Możecie też potrzebować kalkulatora, oczywiście kartka papieru i coś do pisania. Dobrze by też było, żebyście mieli wydrukowany arkusz i po nim po prostu pisali, żeby te odpowiedzi i te obliczenia tam zostały do powtórek. No więc zaczynamy. Na tablicy mamy zadanie, mamy obliczyć sumę, logarytm o podstawie 8 z 16 dodać 1. I teraz tak, od razu może, jeżeli już widzimy, to wyeliminujmy odpowiedzi, które są dla nas podchwytliwe, a na pewno się nam nie przydadzą. Otóż tutaj najbardziej kusiłoby nas, żeby zaznaczyć odpowiedź C, dlatego że łatwo byłoby do 16 dodać 1 i po prostu obliczyć tę sumę. Ja od razu uprzedzam, takiej odpowiedzi nie można podać, nie ma takiej własności logarytmu, gdzie mogę sobie dodawać liczby do argumentu, więc ja już z automatu, żeby mnie nie kusiło, tę odpowiedź C eliminuję. I teraz tak, w tej sumie najbardziej przeszkadza mi logarytm, ponieważ nie znam jego wartości. I żeby poznać wartość tego logarytmu, moi drodzy, postaramy się skorzystać z definicji naszego logarytmu, którą macie w tablicach maturalnych. Zapiszę sobie, że mój logarytm ma wynik x, bo nie znam tego wyniku. I jak to leciało? Definicja logarytmu mówiła, że jeżeli ja podstawę logarytmu, czyli u mnie 8, podniosę do potęgi po prawej stronie, czyli do mojego x, to ja otrzymam wynik, który mam tutaj w argumencie, czyli u mnie 16. No to zapiszmy to jakoś, czyli 8 do x, tak jak mówi mi strzałka, ma się równać 16. I tak myślę i myślę i myślę. No 8 do drugiej to jest 64. Za dużo. 8 do pierwszej to jest 8. Za mało. Czyli ósemka podniesiona do jakiejkolwiek potęgi naturalnej bądź też całkowitej, ona mi nie da szesnastki w jakiś łatwy sposób. Więc ja muszę w tym momencie skorzystać z własności potęg. Otóż zastanówmy się, jaka liczba mniejsza od ósemki czy od szesnastki, jak podniosę ją do którejś potęgi, to da mi na przykład 16 i da mi 8 jednocześnie. W sensie te potęgi są różne, ale podstawy są takie same. I teraz uwaga. Obie liczby są podzielne przez 4, ale 4 do potęgi na przykład drugiej to już jest 16, a 4 do pierwszej to jest 4 i znowu na przykład nie uzyskam ósemki. Obie liczby też są podzielne przez 2. I teraz tak, zastanówmy się. 2 do której da mi 16?
2 do drugiej to jest 4, do trzeciej to jest 8. No i do czwartej to jest 16, czyli szesnastkę zapiszę sobie jako 2 do czwartej. 2 do której da mi 8. 2 do drugiej to jest 4, 2 do trzeciej to jest 8. Czyli ja ósemkę zapisuję jako 2 do trzeciej, ale oczywiście nie zapominam, że mam jeszcze to do x podnieść. I teraz tak, w momencie w tablicach, gdzie macie własności potęg, jest tam coś takiego jak a do m i do n. I to jest potęga potęgi. I jaka własność jest tutaj zapisana, że ja mogę ten nawias opuścić i te potęgi tutaj wymnożyć. Czyli będę miała 2 do 3 razy x, czyli do 3x równa się 2 do czwartej. I teraz tak, ponieważ po obu stronach mam te same podstawy, mam dwójki, ja je skreślam sobie, to jest takie trochę tylko i wyłącznie na potrzeby naszego rozwiązywania działanie. I co robię? Przyrównuję tylko ich potęgi, czyli 3x równa się 4. Ja chcę wyliczyć koniecznie x, bo jeżeli wyliczę x, to będę znała wartość tego naszego logarytmu. Czyli dzielę teraz sobie przez 3, czyli moje x to są 4 trzecie. I uwaga, to nie koniec zadania, bo ja muszę obliczyć sumę. Czyli obliczyłam tylko tę część sumy, więc ja teraz do tej części, którą obliczyłam, czyli mojego x równego 4 trzecie, muszę dodać jeszcze 1. Czyli mam 4 trzecie dodać 1. I teraz uwaga. No więc już widzę, że te odpowiedzi tutaj nigdzie nie ma żadnych całości, więc ja muszę moją jedynkę zamienić na ułamek o podstawie 3, czyli 4 trzecie dodać. Co będzie 3? Czyli 3 przez 1 to jest 3, razy 1 to jest 3, czyli to będzie w ten sposób. I ja widzę, że jak się dodawało ułamki, czyli mianownik zostaje i dodaję licznik, czyli 4 plus 3 jest 7. Czyli wartość mojej ostateczna sumy jest równa 7 trzecich, a to jest, moi drodzy, odpowiedź D. Czyli skorzystaliśmy tutaj z definicji logarytmu, czyli to, co macie w tablicach. I moi drodzy, dalej skorzystaliśmy już z własności funkcji wykładniczej, z własności potęg, które także macie w tablicach. Pamiętajcie, żeby tak działać, żeby nie wyjść ze wzorami, zwłaszcza poza zakres Waszych tablic, bo po to one są, żeby Wam w 100% pomóc na maturze. Zapraszam do kolejnych części z cyklu Matura Maj 2014, poziom podstawowy. Zapraszam także do kontaktu z nami, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, aby na naszym kanale znalazło się jakieś zadanie, bądź też zagadnienie. Adres mailowy jest podany w opisie. Moi drodzy, zapraszam do polubienia także naszego filmu, zasubskrybowania kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.